Jakie dzieci?
Jak? Jakie dzieci? Dzieci nie ma tutaj.
Które dzieci? No to trochę tak jest.
Bez przedsionka, bez sensu, naprawdę, tak.
W sensie Sylwester spędzamy na kempingu.
Na kempingu. Zaczęliśmy robić kurs żeglarza jachtowego. <laughs> Cześć, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was odcinek Q and A. Ale zanim odpowiemy na wszystkie Wasze pytania, zrobimy najpierw kawkę. No. Twoja.
Dzięki bardzo.
Że.
Melanż.
Melanż.
Pięknie.
Wiena melanż.
No dobra, to co? Lecimy z tematem?
Pierwsze pytanie, które się pojawia bardzo często. Skąd się wzięła nazwa naszego kanału?
No skąd?
No skąd? <laughs> Otóż nazwa naszego kanału wzięła się od Dymitara nazwiska. E, nie jesteśmy zbyt kreatywni. <laughs> Dymitar ma na imię Pefkev, e, liczba mnoga to jest pefkevi i jako rodzina właśnie taką, taką nazwę sobie wybraliśmy do kanału. Dobrze, pytaliście także, skąd wziął się pomysł na nasz kanał w ogóle, dlaczego zaczęliśmy nagrywać. No, według mnie to się wszystko zaczęło od tego, że chętnie bardzo chcieliśmy podróżować, oboje mieliśmy do tego takie zamiłowanie i też kręciły nas podróże właśnie takie karawaningowe, kamperowe. Szukaliśmy dużo takich inspiracji wcześniej. Zresztą Dymitar budował kiedyś Kangoo, którego przerobił właśnie na, na kampera.
Tak jest. Może w międzyczasie gdzieś tam będziemy pokazywać jakieś e, zdjęcia, jak wyglądała cała ta droga odbudowanie e, Kangoo. Później mieliśmy co? Takiego starego kampera. Później mieliśmy tą Integrę Itineo i teraz właśnie mamy przyczepę.
Przyczepa, tak. Skończyło się na przyczepie Niewiadów na chwilę obecną. E, I w ogóle ten kanał też powstał dlatego, że my stwierdziliśmy, że zdjęć nie ogląda nikt, a filmy lubimy nagrywać, jest to fajna pamiątka dla nas. I tak powolutku wrzucaliśmy głównie dla siebie te filmy na początku.
Wrzucaliśmy to na pamiątkę, później zobaczyliśmy, że na niektórych filmach jakby ludzie się zainteresowały, zaczęły oglądać, bo na początek nawet te filmy, one, oni tam nic nie gadaliśmy, po prostu była muzyka i, i tylko nagrania i tyle.
Tak.
Więc no, czasami powoli spróbowaliśmy to, żeby coś opowiedzieć też dla nas, żebyśmy pamiętali, gdzie jesteśmy, co robimy. No i tak, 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 tak.
I też dla dzieciaków, nie? Elena bardzo chętnie wraca do starych filmów gdzieś, gdzie byliśmy w Hiszpanii, czy jak byliśmy w Szkocji kamperem, to w ogóle super przygoda, polecamy serdecznie.
Jako pamiątkę to jest coś genialnego, więc polecamy, żeby Każdy sobie nawet tak e, nagrywał. Nie musi być to rzucone na YouTube, ale to jest jakby najłatwiejsze w utrzymywaniu tego wszystkiego. Więc no, czasami wracamy do tych starych e, filmów i jest taka miła niespodzianka, że, że gdzie byliśmy, co robiliśmy.
Tak, tak.
Tym bardziej, że ja często zapominam, <laughs> gdzie, gdzie byliśmy.
<laughs> Dymitar ma ogromny problem z tym.
Więc jakby mnie ktoś zapytał, mogę powiedzieć nawet, że nie byłem w Portugalii, a później się okazuje, że cały miesiąc byliśmy w Portugalii, więc...
A to prawda.
E...
Tutaj też takie było pytanie, jak zaczęła się wasza przygoda z podróżowaniem przyczepą? Czy to było nagłe, czy planowaliście to od dawna i czy mieliście jakieś obawy przed rozpoczęciem takiego trybu życia?
Od razu powiem, obawy? Nie, ja żadne.
Żadne.
Żadne. Obawy nie, tylko nie mogłem się doczekać, kiedy to się stanie i kiedy będziemy mogli już zacząć podróżować. A wracając do początku pytania, co to było?
E, jak zaczęła się ta przygoda z podróżowaniem przyczepą?
A jak zaczęło się?
Czy to było nagłe?
Z przyczepą?
No zaczęło się właśnie, z przyczepa się zaczęła tak naprawdę od kampera. E, I to był czas pandemii. Pamiętam dwa tysiące dwudziesty rok, prawda? Ograniczone były bardzo możliwości wtedy podróżowania, wykasowane były wszystkie loty. No a cały czas chcieliśmy i tym bardziej, że ta praca zdalna nasza pozwalała nam na to, e, żebyśmy mogli sobie podróżować dowolnie tak naprawdę. E, no zdecydowaliśmy się na kupno kampera. I bardzo byliśmy napaleni na to. Bardzo chcieliśmy. Super, to była pierwsza ta nasza przygoda, nie?
Tak jak mówisz, to tak się rozpoczęło to wszystko.
Mhm. Tak, a tak jak mówi Dymitar, jeżeli chodzi o obawy, no to żadne. My po prostu podjęliśmy taką decyzję. U nas decyzje też są podejmowane dosyć spontanicznie, myślę.
My nie mamy takie plany, że, że, że w dwa tysiące dwudziesty piąty rok mamy to i to zrobić. Nie, u nas wszystko jest o tak, jutro możemy zdecydować, że gdzieś jedziemy i to. A tylko powiem, że okej, no to z kamperem to tak się to wszystko rozpoczęło, ale wcześniej też jakby podróżowaliśmy, tak?
Mhm.
Jakby no byliśmy w Stanach, w Indonezji, na Bali byliśmy, takie dłuższe już, takie miesięczne podróże, więc
W Indonezji. Mhm.
no jakby same podróżowanie to jest od zawsze tak naprawdę.
Tak. Kolejne pytanie, czy nie myśleliście o zamontowaniu ogrzewania w przyczepie?
No myśleliśmy, myśleliśmy, nie wiem, myśleliśmy, e, tak.
Myśleliśmy i myśleliśmy do tej pory.
Teraz podróżujemy często jakby na kempingach, tak?
Tak.
Gdzie mamy dostęp do prądu, więc nasze ogrzewanie, jakby mamy ogrzewanie, tylko że jest elektryczne, więc
Mhm.
Tak, no to teraz niestety jakby, niestety, to znaczy, że z dziećmi, no to tak się podróżuje. Teraz podróżujemy stricte jakby na kempingach, tak?
Na kempingach.
Od camping do camping. Więc e, sprawdzamy też wszędzie, gdzie jest e, prąd, żebyśmy mogli się podłączyć. Więc e, tak, jeżeli chodzi o ogrzewanie, to, to mamy elektryczne.
Ale myśleliśmy też o Webasto, prawda?
Myśleliśmy o Webasto, ale niestety, e, teraz nie pamiętam dokładnie, ale Niewiadów, to nasz, ten nasz model, to ma ładowność e, siedemset chyba, nie siedemset, siedemdziesiąt e, kilogramów.
Kilogramów.
Więc każda taka instalacja to zabiera nam jakby kilogramy z tego, co możemy tam zapakować. Więc jeżeli dodamy ogrzewanie Webasto i mamy butlę gazową, jeżeli by była natankowana, no to już prawie byśmy tyle, już byśmy nic nie zapakowali w przyczepie.
Tyle. No czyli na chwilę obecną po prostu korzystamy z ogrzewania elektrycznego, rozglądamy się za jakimś fajnym piecykiem teraz też, więc jak macie coś do polecenia, to dajcie znać w komentarzach również, bo szukamy.
Tak, właśnie.
Kolejne pytanie dotyczy dzieci. <laughs> Jak, jakie dzieci?
Jakie dzieci?
Dzieci nie ma tutaj.
Które dzieci?
Jak radzicie sobie z nastrojami dzieci podczas dłuższej podróży? Czy to jest przyzwyczajenie, czy mamy jakiś lifehack?
Lifehack. Nie ma lifehacka. Nie wiem jak ty, lifehacka nie ma.
Nie ma lifehacka.
Co? Dzieci jak dzieci, tak?
Z mojego doświadczenia wynika, że łatwiej podróżuje się z dziećmi, które są malutkie.
Jakby...
To jest idealne wtedy. Z Eleną, jak jechaliśmy do Grecji, miała cztery miesiące, pierwszy raz, kamperem, całą drogę przespała. Zatrzymywaliśmy się tylko na przewijanie i, i jedzenie. Bez problemu.
Tak, gdzie chcesz ją postawić, tam ją znajdziesz. <laughs>
<laughs> I nie ucieka. A jeżeli chodzi o podróżowanie z dzieciakami teraz, no to jest troszeczkę wyzwanie. Natomiast przez to, że my nie mamy tego czasu ograniczonego, możemy sobie tą podróż rozłożyć. Dzisiaj pojechać dwie godziny, jutro więcej, zatrzymać się na dłuższą przerwę, jakby no nie jest to aż takie wyzwanie dla nas, tak?
No, trzeba się dostosować jakby do takiego trybu podróżowania, że się podróżuje z dziećmi. No, lifehack, no my robimy tak, że zawsze jak zmieniamy kemping na przykład, ruszamy tam o dziesiątej, jak już Sara czy Elena mają drzemkę, tak?
Tak, to tak, to też prawda. Mhm.
No, to wtedy ruszamy. Jak się obudzą, no to robimy przerwę, no to nie robimy pięćset kilometrów naraz, jak, jak się zdarzało wiele razy wcześniej.
Mhm. No jasne.
Więc no takie rzeczy, no trzeba się dostosować. Powiem tak, że no nie jest aż tak różowo, czy jak to powiedzieć, kolorowo, jak wygląda na filmie.
Kolorowo.
No oczywiście, jak dzieci płaczą, no to raczej no, no nie nagrywamy takie, takie sytuacji, a oczywiście, że jakby są, zdarza się, że dzieci będą marudzić jakby w samochodzie, że nie chcą jechać, no to wtedy robimy przerwę albo coś znajdujemy na stacji gdzieś, na plac zabaw się zatrzymujemy, żeby się mogli...
No nie nagrywamy takich Tak. Trzeba być kreatywnym po prostu, jak się podróżuje z dziećmi. To wymaga naprawdę kreatywności i poświęcenia tego czasu.
Tak.
To wracając jeszcze do przyczepy. Czy nie odczuwacie, że przyczepa jest dla Was za mała lub będzie w niedługim czasie? Czy kupilibyście drugi raz niewiadówkę?
Uff. Czy odczuwamy, że jest za mała?
Bardzo ciężkie pytanie. Mhm.
No mało, no jest małe, no bo widzieliśmy, że jest małe, no taką kupiliśmy jakby.
Tak. Spodziewaliśmy się tego, że będzie nam brakowało tego miejsca, że będziemy musieli sobie ukrócić ilość rzeczy, które ze sobą zabieramy. I to też jest w ogóle świetne.
Ta przyczepa nie jest przyczepa, w którym byś spędzał jakby cały dzień w cztery osoby z dziećmi.
No nie, to nie jest takie.
No nie, bez, bez przedsionka, no to no nie, bez sensu, no to trochę tak jest.
Bez sensu. <laughs> Bez przedsionka, bez sensu, naprawdę, tak. Przedsionek nam ratuje bardzo dużo sytuacji. Fajnie, że mamy tam kuchnię wyciągniętą, fajnie, że mamy właśnie szafę na zewnątrz e, i jest też ta przestrzeń, że możemy się zamknąć, no i po prostu spędzać tam czas, tak? Jak jest chłodniej, czy...
Tak, a sama przyczepa, no tak, tylko do spania w środku.
Dużo właśnie Was pyta o to i tak jak piszemy zazwyczaj, że właśnie przyczepa jest po prostu naszą sypialnią.
No, czy kupilibyśmy drugi raz niewiadówkę? Jakby, jakby były takie same, jakby była taka sama sytuacja, jaką mieliśmy wtedy, no to tak, bo to jest jedyny, jedyny wybór dla nas, bo niestety nasz, nasz samochód ma duży ten, ta masa całkowita, tak, jest, tak się to nazywa, więc nie możemy ciągnąć żadną przyczepę powyżej tam osiemset kilogramów, D M C osiemset, więc
A tak. No bo jaka była sytuacja? No tak, w tej sytuacji wybralibyśmy tą przyczepę ponownie, bo ona się dla nas sprawdza, dostosowana jest do właśnie D M C naszego samochodu. Bo to też było tak, że my byliśmy jakby ograniczeni czasem. Do dwudziestego maja mieliśmy pojawić się nad jeziorem Garda, na kempingu Lido i naszym planem
tak, camping, camping był <laughs> zarezerwowany, ale przyczepy nie mieliśmy.
zarezerwowany, bo plan był pierwotny taki, że pojedziemy tam z namiotem. Natomiast wyświetliła nam się oferta, e, gdzieś niewiadówek i postanowiliśmy pojechać je zobaczyć.
Tak jest.
No i tyle, i tak to było.
No tak, bo my nawet zaczęliśmy kupować jakby sprzęt, ta kuchnia i to, to miało być dostosowane do, do namiotu, jakby mieliśmy namiotem podróżować, takim, takim dużym pompowanym namiotem.
Tak, to wszystko.
No ale wyszła właśnie ta niewiadówka, pojechaliśmy, bardzo nam się spodobała i, i decyzję na miejscu od razu podjęliśmy, więc to...
Mhm. I decyzję podjęliśmy na miejscu.
Czy drugi raz byśmy ją wybrali? Jeżeli bym miał prawo jazdy, Jeżeli bym miał prawo jazdy na kategorię tam B plus E, czyli mógłbym ciągnąć większą przyczepę, no to teraz, teraz w tej chwili to chyba bym wybrał większą.
A, no tak. Mhm. Też tak myślę, żebyśmy teraz już wybrali większą przyczepę, na pewno.
Większą zdecydowanie. Cały czas nam się podoba Detlefsa, kamper czy Aero, tak.
Aero. Oj tak.
Więc nawet jeżeli byśmy się zdecydowali na zmianę przyczepy, albo, albo nie wiem, albo Niewiadów, tylko że te, te większe cross, co tam jest.
N-crossy, no.
Tak, tak, oni też mają większe przyczepy, więc może...
No bo jeżeli chodzi o sam Niewiadów, no to my na razie nie mamy aż takich zastrzeżeń, tak? Po jednej stronie.
Design ma super, mi się podoba.
Design ma bardzo ładny.
Design nam się podoba bardzo.
Tak, tak.
Niewiadów, no to też taka trochę kultowa firma, takie kultowe te przyczepy trochę są tutaj w Polsce.
Ma swój klimat, po prostu ma swój klimat unikalny, niepowtarzalny, tak.
Ma swój klimat i podoba nam się to, podoba nam się to, tak.
My lubimy takie oldschoolowe, klimatyczne, z historią, więc to do nas pasuje.
Polskie przede wszystkim.
Polskie. Tak jest. Kolejne pytanie. E, czy planujecie wyjechać na jakiś zimowy wypad z przyczepą i jak wygląda planowanie tras na wyjazdach? Otóż święta już za pasem, nowy rok już za pasem. Ostatnio na e, fanpage'u Caravaning Babskim Okiem na Facebooku wyświetliła mi się propozycja takiego sylwestra właśnie spędzenia go na polu kempingowym w Polsce i postanowiliśmy się wybrać na, na taką, na taką przygodę.
Tak jest. Jeszcze nie, nie zapłaciliśmy, bo to świeża sprawa. Tak naprawdę dzisiaj się kontaktowaliśmy z organizatorów, tak?
Tak, tak. Tak.
No, tak jest plan, że nowy rok spędzamy, w sensie Sylwester spędzamy na kempingu.
Na kempingu. Tak, jak już tam się zdecydujemy, ogarniemy, to na pewno jakiegoś vloga też nakręcimy z tego Sylwestra. A myślę, że to może być fajna przygoda, bo raz, że będzie zimowa, dwa, że będą też dzieci, bo szukaliśmy czegoś pod dzieci fajnego i tam jest mnóstwo atrakcji dla dzieciaków.
Trzy, że będą góry.
Trzy, <laughs> będą góry dla tego pana.
Cztery, będą narty.
Możliwość jazdy na nartach, tak.
Więc czego więcej chceć?
No. Wellness i spa też będzie. <laughs> Więc powinno być fajnie. Kiedy pierwsza wyprawa w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? No właśnie tak to jest z tymi naszymi planami. Nie mamy planów. Mamy parę pomysłów.
Oprócz jeden.
Yy, dobra, to zaraz do tego wrócimy. Mamy parę pomysłów, jeżeli chodzi o wyjazd kolejny z Niewiadówką w dwa tysiące dwudziestym piątym.
To będzie chyba raczej na wiosnę. Dlaczego?
Tak, dlatego, że w styczniu jadę na solo wyprawa na, do Afryce na Kilimandżaro.
Tak.
Będę zdobywał najwyższy szczyt Afryki, więc e, to zajmie z jak...
Najwyższy szczyt Europy już zdobył, jak wiecie.
Tak jest, teraz następna jest Afryka, więc e, to nam zajmie właśnie tak naprawdę cały styczeń, tak wykluczamy. Więc później jak już e, wrócę,
Luty na takie ogarnięcie.
luty na ogarnięcie, no i zobaczymy, co nam się jakby, jakie nastroje będą, bo, bo plany są takie, pomysły w sensie, że albo gdzieś na północ, albo schodzić znowu na, na dole.
Ja bardzo bym chciała do Irlandii. Irlandię bym chciała zrobić. Trochę się obawiamy tego, że będziemy tam musieli podróżować właśnie z przedsionkiem, go rozkładać cały czas.
No właśnie, Irlandia.
To nam właśnie utrudnia mocno też podróżowanie. Yy, takie spontaniczne.
Tak to byśmy zdecydowali chyba od razu, co nie?
Tak, to by była Irlandia.
Problem z tym jest, że w Irlandii jakby prognozujemy, że dość często będzie padać, tak było przynajmniej w Szkocji.
Będzie jak w Szkocji.
I to wtedy z taką przyczepy rozkładać tego przedsionka na co drugi dzień, no to słabo widzę, słabo widzę. Coraz bardziej tak się rozleniwiam i nie chce mi się rozkładać tego.
Ojej, tak, on się rozleniwia idzie na Kilimandżaro, proszę Państwa.
<laughs> Do, do rozkładania przedsionka, więc teraz mam taką zasadę, że nie rozkładamy przedsionka, jeżeli nie rozkładamy przedsionek, jeżeli nie zostajemy minimum <laughs> tydzień.
<laughs> Taki jest leniuch. Nie, minimum trzy noce, tak?
No dobra, trzy noce.
Nam wychodzi jakoś.
Ale jak będzie padać, to słabo będzie zbierać tego przedsionka w, w deszcz.
No, jeżeli to, jeżeli to nie będzie w takim razie, jeżeli to nie będzie Irlandia, no to prawdopodobnie pojedziemy do Hiszpanii z powrotem.
Tak. Jest jeszcze w planach ta Francja, nigdzie ją nie zwiedziliśmy, tak.
No właśnie ta Francja, mi się chce do Francji. Nie wiem, jakie macie doświadczenia wy z francuskimi kempingami. Czy jest tam bezpiecznie?
W akcji jest dużo, co nie? W akcji jest dużo, najwięcej jest tych y, ofert.
A, tak, katalog akcji pęka w szwach, jeżeli chodzi o Francję, więc no ja jestem bardzo za tym. We Francji nigdy nie byliśmy, raz tylko przejazdem zatrzymaliśmy się na dziko z naszym Itineo i to było super miejsce. Jak jechaliśmy do Hiszpanii najpierw i tam z tymi ostrygami, co się zatrzymaliśmy, trzeba wrzucić tutaj jakąś, tak, tutaj trzeba wrzucić jakąś wstawkę z tymi ostrygami.
No. A, okej, ty mówisz nad morze. Okej.
Dotarliśmy we Francji do miejsca, gdzie jest produkcja ostryg na całą Europę. I wszędzie były ostrygi, absolutnie wszędzie.
Tak.
Na wjeździe był wielki znak wielkiej ostrygi. <laughs> Super to wyglądało.
To było na samej granicy gdzieś tam z Hiszpanią chyba trochę, trochę wcześniej, ale w tych okolicach piszę.
Może trochę wcześniej. No więc właśnie, no więc mnóstwo Francja ma do zaoferowania, chętnie byśmy ją zwiedzili. Jak macie jakieś tipy, jeżeli macie jakieś e, dobre skojarzenia, wspomnienia, cokolwiek, dajcie znać.
Mogę, mogę powiedzieć tylko, że jakieś kilka lat temu się dowiedziałem, że tak naprawdę morze Można przepłynąć całą Francję taką, e, <laughs> takim, taką żaglówkę i że cało, że przez samego Paryża, przez środek, po prostu całą Francję, tak, kanałami i to na dole.
Wszystko, wszystko. Kanałami, rzekami.
I no, byliśmy, byłem <laughs> dość napalony na to, żeby
Zaczęliśmy robić kurs żeglarza jachtowego.
nieskończony.
<laughs> Nieskończony temat pewnie powróci, jak dzieci będą trochę większe.
No, prawo jazdy przyczepa nieskończony.
No tak to właśnie jest. Prawdopodobnie na wiosnę wyruszymy znowu. Jak tylko Dymitar wróci cały i zdrowy z Afryki, to będziemy już te plany sobie jakoś zagęszczać. Co mamy dalej? No już takie poważne też pytania się pojawiają, typu czy zdajecie sobie sprawę na przyszłość, że popularność może zacząć Wam wchodzić drzwiami i oknami i może przeszkadzać w życiu?
Uuu. Yy, jak ja to widzę?
Ja się nie nastawiam na takie coś.
Ja też się nie nastawiam, ale nawet, nawet jeżeli by doszło w dzisiejszych czasach, jeżeli by doszło do takiego czegoś, wystarczy przez <laughs> miesiąc, dwa nie nagrywać i już wracasz do normy, znikasz, więc nie, nie sądzę, że to, to by był jakiś kłopot, chociaż bardzo ciężko, żeby się <laughs> takie coś wydarzyło.
Nie robić filmów. Znikasz. I znikasz. Też mi się tak wydaje, tak. Dokładnie. Dużo osób też pyta, skąd pochodzi Dymitar i skąd wziął się w ogóle w Polsce. Jak długo tutaj jest. I jak, jak to jest, że tak dobrze mówi po polsku, <laughs> chociaż niektórzy mają zastrzeżenia.
I, i, i nawet jeszcze więcej to jest, dlaczego nie idę na wojnę <laughs> w Ukrainie. <laughs> No, więc to jest śmieszne, tak, więc ja pochodzę z Macedonii, ale już, już długo tutaj mieszkam.
No, Dymitar jest w Polsce już jest od dwa tysiące dziewiątego roku, ósmego, dziewiątego roku.
Tak, coś takiego, więc...
Ktoś pytał, czy była to emigracja zarobkowa.
<laughs> Nie, nie, to nie była emigracja zarobkowa. Przyjechałem tutaj na festiwal taki folklorystyczny, bo w Macedonii jakby byłem choreografem i tańcer, tańcerzem.
Tancerzem. W zespole.
Więc w Macedonii byłem choreografem i tańcerzem w zespole takim folklorystycznym. Więc dość często jakby podróżowaliśmy w Europie, bardziej tam na Bałkanach, Turcji, Grecji, Bułgarii i takie rzeczy. Więc no, przyjechaliśmy tutaj i, i zostałem.
Spodobało mu się.
No, skończyłem studia tutaj informatyczne, więc no, znalazła się praca.
Tak, to tym sposobem możemy przejść właśnie do kolejnego pytania. Czym się zajmujecie?
O, no jestem informatykiem, programistą.
Dymitar pracuje w branży I T, a ja zanim zostałam mamą, pracowałam jako księgowa.
Tak jest.
Wyliczałam podatki, robiłam bilanse i do tej pory mam jednego klienta <laughs> dla własnej działalności gospodarczej.
No.
Więc tym się zajmujemy. Więc jeżeli chodzi o pytania od Was, to na dzisiaj już wszystko. Bardzo Wam dziękujemy za obejrzenie tego odcinka, więc jeżeli kochacie podróże, chcecie z nami podróżować dalej, zostawcie suba, łapkę w górę. Będziemy bardzo wdzięczni. Kolejne wyprawy już niedługo, czekajcie na relacje z Sylwestra.
A my już zaczynamy się przygotowywać do świąt. Widać, że już choinka jest e, ubrana.
I jeszcze na koniec chcieliśmy Wam złożyć wesołych świąt, wszystkiego dobrego, szczęśliwego nowego roku od naszej całej rodziny dla Was.
Tak jest. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, cześć!
Hej!